No tak, i fakt, że nie jestem pewien, czy w zamku jest aż 100 potworów, ale jest ich naprawdę sporo, naprawdę sporo. Nie wiem, czy Ozzie tak naprawdę nie przesadzał, ponieważ co krok musimy mierzyć się z jakimś nowym, nowym potworem i każdy jest mniej więcej tak słaby jak poprzedni. I to jest właśnie powód, dla którego polecam używanie zimnej wody. Ponieważ zazwyczaj macie sytuacje, w których musicie zmierzyć się z dużą chmarą dosyć słabych potworów, a zimna woda może ich zmieść wszystkich naraz. A, i w zasadzie dopiero teraz zauważyłem. Teraz już towarzyszy nam muzyka, jednak muzyka jest dokładnie taka sama jak podczas walki. Ech, ludzie. Złośnik. Matko, niedługo będę musiał skończyć. No, w sumie nagrywam już jakieś ponad pół godziny. Mglista szata to jest dosyć dobra zbroja. Jak widzicie, 9... Obrona zwiększa się o 9 w stosunku do rubinowej kamizelki, jak również chroni ona przed atakami magicznymi. Co to miało być? <laughs> Przed sekundą go tam nie było. To musiał być jakiś błąd graficzny.
Mam już tego dosyć. Slash! Flia!
Przykro mi, Ozzie, ale oni już ci raczej nie pomogą.
Ty lepkojęzyczny muchojadzie!
Ozzie w potrzasku!
Nie masz możliwości uciec.
Dokładnie, nie masz możliwości uciec. <laughs> To jest dosyć ciekawe, ponieważ Ozzie, nie chcąc się z nami zmierzyć,
Witajcie!
przygotował na ten pokój pułapek i naprawdę te ostrza zadają nam obrażenia, kiedy ich dotkniemy. Na szczęście nie są one zbyt trudne do ominięcia, więc ciemności. Zobaczmy, co to jest. Obrona magiczna plus 5. Sekundę, muszę tylko zobaczyć, czy mglista szata nie, jednak mglista szata nie dodaje obrony magicznej. Okej, mając to na uwadze, chyba jednak zostawię sobie rubinową kamizelkę. Najgorszą obronę magiczną ma ribit, więc jemu założę szatę ciemności. No i w porządku. Jak już mówiłem, te ostrza zadają nam obrażenia, kiedy nas dotkną.
Błahaha, no jak?
Kiedy nas dotkną, jednak nie są to jakieś duże obrażenia, myślę, że około 20-25 punktów za jednym zamachem. Jak również widzicie teraz, Ozzie zaczął trochę szybciej obracać tą korbką, ale dalej to nic trudnego.
Co? Niemożliwe!
Ludzie, ty tłusty tchórzu, może byś w końcu... Zresztą. Fatum. Fatum to jest broń dla Roba. Kolejna nowa pięść bojowa i no cóż, nie ma żadnego magicznego efektu, ale no cóż, zadaje więcej obrażeń dla przeciwników. To jest dosyć ciekawe, ponieważ musimy tu tylko te toczące się zielone roli-poli może nas dotknąć, więc tylko dotknąwszy roli-poli możemy zostać wplątani w jakąkolwiek walkę. Żaden inny przeciwnik nie może nas dotknąć, więc normalnie musielibyśmy chować się przed roli-poli na tych drabinach. Jednak możemy równie dobrze stać w bezruchu i roli-poli potoczy się obok nas. To jest dosyć fajna sztuczka, polecam ją stosować, zaoszczędza sporo czasu. I również, jak widzicie, Ozzie tutaj stoi w bezruchu, jednak nie dajcie się zwieść pozorom. Podłoga naszpikowana jest... O właśnie, byłem pewien, że ją ominę. Naszpikowana jest pułapkami i za każdym razem, kiedy wejdziemy na ten ukryty kwadrat, zostaniemy zrzuceni tutaj na dół. I jak się stąd wydostać, pokażę wam za chwilę. Widzicie? O, najpierw może podniosę zawartość skrzynek. Lapis? Będę musiał zobaczyć, co to jest, bo naprawdę nie pamiętam. A, tak. Lapis to jest bardzo przydatny przedmiot, który leczy wszystkich członków naszej drużyny o 200 punktów życia. Możemy go użyć podczas walki. Jednak... O, pigułka! Cudnie. Kiedy poprzednim razem grałem, nie znalazłem jej w tym miejscu. Jednak zalecam zatrzymać wszystkie lapisy na sam koniec gry. Uwierzcie, przydadzą się. Jak sami widzicie, na czterech skrajnych końcach pokoju są 4 punkty zapisu gry. I... O, akurat trafiłem w teleport. To może być tak, niektóre punkty zapisu gry to... Jeden z punktów zapisu gry to prawdziwy punkt zapisu gry, drugi to teleport, a trzeci wyzwala walkę z iskierkami. O, właśnie, mam nadzieję, że teraz będę mógł wam ją pokazać. O, to jest punkt zapisu gry, więc jeżeli natkniecie się na punkt zapisu gry, to możecie być pewni, że teleport będzie znajdował się dokładnie po przeciwnej stronie. Czyli po tych stronach są te tak, walki. Matko, przepraszam bardzo. Ci przeciwnicy właściwie nie mają żadnej nazwy i nie mają praktycznie żadnych punktów życia. Mają około 8 punktów życia i dosyć łatwo ich pokonać. Są dużo bardziej podatni na ataki magiczne niż na ataki fizyczne, ale to naprawdę nie ma żadnej różnicy.
O, Ribit poznaje zdrowie, bardzo dobrą technikę i Cindy poznaje szybkość, również bardzo dobrą technikę. Ci przeciwnicy są bardzo prości i dają sporo punktów doświadczenia. Możecie więc celowo dać się złapać w te wszystkie pułapki Ozziego, aby stoczyć jak najwięcej takich walk i dostać jak najwięcej doświadczenia tą drogą. Jestem pewien, że tutaj trzeba iść tędy. A, niech to, niech to, po prostu wiedziałem. Zobaczmy. O, miałem szczęście. Mam jakieś szczęście do tych teleportów, muszę przyznać, bo kiedy wczoraj grałem, również dosyć często udawało mi się ominąć te walki. Pomyślmy. To było tak, teraz środkiem i teraz z prawej strony.
Ach, co? Niemożliwe!
I mogę teraz powiedzieć coś o tej technice, której nauczył się właśnie Ribit. To jest technika... Przepraszam. Technika zdrowia. Jest to pierwsza technika, która pozwala uleczyć wszystkich członków drużyny przy pomocy tylko i wyłącznie jednej postaci. Fakt, że nie jest ona zbyt potężna, ale zdecydowanie przydatna, ponieważ do tej pory musieliśmy... A niech to. Musieliśmy używać wiru aury, do tego nam był potrzebny zarówno Wirk, jak i Cindy. A tutaj tylko Ribit może uleczyć wszystkich członków naszej drużyny. Oto bandyta, dosyć ciekawy przeciwnik, który, widzicie, kontratakuje razem z żonglerem techniką ognistego wiru. Co na szczęście nie zadaje aż tak dużo punktów obrażeń i dosyć łatwo go pokonać, ale jest on odporny na ataki pioruna, właśnie, to chciałem powiedzieć. Żongler natomiast jest dosyć ciekawym przeciwnikiem. Pamiętacie tą krwawą notatkę, że... Matko, ciężko mi zebrać myśli do kupy, że żongler za każdym razem jak go zaatakujecie, poprawia swoją obronę? Otóż, jeżeli zaatakujecie go techniką magiczną, stanie się on odporny na ataki magiczne, a jeśli zaatakujecie go techniką fizyczną, włączy on obronę przeciwko atakom fizycznym. Musicie więc go atakować raz techniką magiczną, raz techniką fizyczną i powinniście go pokonać bez większych trudności. Jak również to jest nowy Roly Poly. Dosyć ciekawy przeciwnik, ponieważ wybucha, kiedy tylko go zaatakujemy. I raniąc przy tym wszystkie nasze postacie, dlatego, czy ja wiem, starajmy się nie być w pobliżu, kiedy będziemy go Starajmy się nie wpaść z nim w walkę. To chciałem powiedzieć. Również bandyta kontratakuje tylko i wyłącznie, kiedy w pobliżu znajduje się żongler. Jego kuzyn natomiast, jak mu tam było? Sekundę, on się nazywał Lancier. Lancier kontratakował za każdym razem, bandyta tylko i wyłącznie, kiedy w pobliżu znajduje się żongler, z którym może wykonać technikę ognistego wiru. Okej, tak samo jak w poprzednim przypadku, czekamy, aż Roly-Poly się oddali. Aż nas ominie, kiedy my będziemy stać spokojnie i idziemy dalej. No cóż, ta walka była dosyć szybka, więc mogę równie dobrze ją zostawić. Tak, to jest dosyć ciekawa sekcja, gdzie musimy... O, matko. Naprawdę... Nie lubię tego momentu. Jest tutaj mnóstwo przeciwników, wszyscy są wciągani po tych łańcuchach i jak zwykle wszyscy są słabi, cięci jak barszcz. To jest jakiś nowy rodzaj goblina, ale naprawdę nie obchodził mnie on zupełnie, więc jak zawsze atakowałem go po prostu jakąś techniką obszarową, aby zmieść go z powierzchni ziemi i zapomnieć.